Hej, hej! Witam Was, moi milusińscy! Dziś pobawimy się z liniami. Mamy tu super linię i mega linię. Zatem bez zbędnych słów bierzemy się do roboty, bo trochę jest tutaj drapania. I pierwszą do golenia weźmiemy sobie super linię z numerkiem piętnastym. Będziemy drapać całe zdrapki, nie, nic nie nadrapywałam. I mamy pierwsze podkowę i kraba. Podkówka już jest. Dobra, tu nie mamy. Tu jest jeszcze jedna. Tu nam się krabik schował. Dobra. Jedziemy dalej. Mamy biedronkę i serduszko. I szukamy biedronki i serduszka. Serduszko jest. Więc schodzimy niżej, mamy następne. No i ostatni jest tu. I jedziemy dalej. Mamy czapkę i okulary. Czapka jest. O, diamentu nam tylko brakuje do linii. Okulary też są. Dobra, i tu już więcej chyba nie ma. No to jedziemy dalej. I mamy księżyc i tęczę. I teraz ich szukamy. Księżyc jest. Tu jest drugi. Tęcza też się znajdzie. I to by było na tyle. Teraz słonko i piłka. Słonko mamy. I tu następne. I tu jeszcze jedno. Piłeczki nie było. I ostatni po tej stronie jest ptaszek. Ale ptaszka chyba nie widziałam. Nie, nie ma. No to lecimy tu i mamy kwiatek i sakwa. No, kwiatków troszkę jest. Kwiatek i sakwa. O, tu już arbuza nam tylko brakuje. Tu mamy sakwę. Dobra. Dalej mamy popcorn i leżak.
Leżak jest. Popcorn też jest. I już więcej nie mamy. Więc drapiemy następne symbole i mamy rolki i kości. Kości są. No rolki nie było. Więc dalej mamy klucz i balony. Balony na samej górze. No teraz by mogli dać parasol. A dają nam cytrynkę i lody. Dobra, i ostatni symbol jest to dzwonek. I tu nam się właśnie utworzyła linia. Na sam koniec czekali z tym dzwonkiem. Tu mamy drugi, ale linii nam nie daje. I tu kolejne dwa. Ale już coś mamy wygrane w pierwszej linii. Także mamy tutaj zwrocik, piąteczkę. No i fajnie, jest zdrapka wygrana. I mamy kontrolne literki B. Więc teraz zabieramy się za mega linię z numerkiem dziewiątym. No i reguły pozostają te same, które były w tamtej zdrapce. I mamy tęcza i arbuz. I szukamy arbuza, od razu mamy tutaj. Tu jest też arbuz. I tu kolejny.
Jednak nie. Dobra, teraz to już by były chyba wszystkie. Więc jedziemy do następnych symboli. Mamy cytrynę i kłódkę. I szukamy tychże symboli. Cytryna i kłódka. Cytrynka jest. Tutaj nie mamy. Na fioletowej też nie ma. O, tu jest cytrynka. Dobra, nie ma więcej. No to sobie zdrapiemy następne. I mamy szminkę i lody. O, lody się znalazły. Lody i szminka. Dobra, więcej nie ma. I kolejne symbole, pierścionek i kokos. Tu nie mamy. Tutaj też nie ma. O, tu kokosik jest. Tu mamy pierścionek. Tutaj też kokosik się nam skrył.
Dobra. I ostatnie dwa symbole po tej stronie, flaming i łódź. Dobra, tutaj nie mamy. Tu mamy łodzie. Tutaj też jest łódź. Dobra. To jedziemy znów do góry i mamy koronę i motyl. Nie ma, nie ma. Tu jest motylek. I tu jeszcze jeden.
Dobra. Rower i moneta. Monetka jest. Rower też jest. Teraz mamy dzwonek i sakwę. Sakwa nam tutaj ładnie wpada. Tutaj też mamy. No ale więcej nie ma. I na koniec mamy listek i słonko. Tu nam wpada listek, ale i tak nam klapków brakuje. No i wygląda na to, że tą zdrapeczkę akurat mamy pustą. Kontrolne literki to potwierdzają. Kochani, w dzisiejszej zabawie skroiliśmy piąteczkę w superliniach. Mega linie okazały się być puste, ale nie jest źle, bo na dwie zdrapki połowa okazała się być wygrana. Zawsze lepiej to brzmi. A ja się już z Wami żegnam. Dziękuję Wam za to, że jesteście i nadmienię tylko, że szykuję dla Was dość nietypową i zwariowaną serię. Nie zdradzę szczegółów, obserwujcie moje wpisy na społeczności, a tymczasem Was pozdrawiam, życzę samych dobroci i do usłyszenia. Pa!